Dzień dobry, Sinar, 18 października, kolejny filmik dzisiaj. Niestety nie mam co robić, jest duże natężenie. I takie rozważania, kto naprawdę atakuje na przykład Śląsk, zwłaszcza że jak dzwoniłem do ABW, pewna pani powiedziała, że ma być atakowany. Ciekawa sprawa, pani z ABW jest, nie wiem, rosyjskim agentem, upowym, esesmańskim, arabskim, żydowskim. Skąd pani szanowna z ABW razem z koleżankami z Sieradza i kolegami jest? Takie nasuwa się pytanie. Prusacy. Miałem taką, no, teoretycznie nieprzyjemność spotkać kogoś o nazwisku Ross, który urodził się w Austrii, mieszkał w Niemczech, a teraz jest na Florydzie. Jest niestety, no, wyznania prawdopodobnie, jak nazwisko wskazuje, żydowskiego. Działają sobie prawdopodobnie z kimś w Krakowie na terenie Galicji. I tutaj się nasuwa pytanie, czy odzyskują, czy chcą zająć tereny ponownie, zwłaszcza że na przykład dziwnym zbiegiem okoliczności polski system Python, który został opracowany na Uniwersytecie Jagiellońskim, trafił na Ukrainę. Zresztą jak większość polskiego sprzętu wojskowego. I to teraz jest takie pytanie, tak, bo no, jestem terroryzowany, bo jestem. Dzieci też są terroryzowane, kobiety. Mam taką grupę, która rozbija małżeństwa, namawia do czynności seksualnych i tak dalej, gwałcą cały czas, bo chipy, implanty, lasery dźwiękowe, neurografika, projekty Bluebird, stymulowanie mózgu i to wszystko się dzieje i działa wokół mnie. Jestem otoczony ludźmi, nawet w miejscu, w którym się znajduję, którzy dobrze wiedzą, o co chodzi, grają. Szczerze, żeby ktoś tak naprawdę się wypowiedział, rzadko się zdarza. Są otumanieni, zapominają prawie wszyscy, czy to wyłączyć gaz, czy światło, czy co innego. Oczywiście czasami są działania tak zwane stalkerskie, tylko że trudno to odróżnić, ale zapominać zapominają na pewno, bo pewne czynności, które wykonują, na przykład odgrzewanie posiłków i zostawianie, przypala się garnek i dymi na przykład, nie jest to na pewno z działaniem stalkerskim, tylko po prostu zapominaniem. I społeczeństwo jest otumaniane falami elektromagnetycznymi, mikrofalowymi.
Te gnoje dodatkowo mają swoje bojówki, które siedzą w okolicznych domach. Niektórzy jeżdżą samochodami, nawet tirami, gdzie mają urządzenia pozamontowywane. I szanowne Ministerstwo tak zwanej Obrony i Ministerstwo Niesprawiedliwości ma na to całkowicie wywalone. I ci, ja już nawet nie wiem, jak to powiedzieć, tak, bo to jak oni sami siebie podają tego typu działaniu, ale negują to działanie, okradanie, morderstwa, trucie i wszystko inne, to co to coś ma w głowie tam gdzieś. Jak ja napiszę komentarz na internecie, to albo jest kasowany, albo zaraz odzywa się jakiś inteligent. Czasami piszę naprawdę dosłownie, bo jak ktoś się wypowiada, a nie wie o czym, a ja napiszę palant, bo to już nie można wytrzymać i słuchać takich głupot, a reszta bije takiemu czemuś brawo jeszcze, no to dzieci, ludzie, wszyscy tak zwani ludzie mają mózgi, tak? Już nie mówiąc o sercach, bo serca to już dawno chyba, tak jak byłem w Niemczech, nie wiem, czy to był Hiszpan, czy jakiś neonazistowski satanista, to że wyrwiemy ci serce i tak dalej, i tak dalej. I prawie za każdym razem, jak ludzie odzywali się normalnie, to przekształcali to w porażkę albo w atmosferę lodową, tak można powiedzieć. Teoretyczni księża, bo to też jest jakieś oszustwo będzie prawdopodobnie, bo jestem prawie pewien tego, krzyczą tutaj w eterze, to bardzo dobrze słychać z anten, zresztą spotkałem taką kobietę, która to potwierdziła, bo z nią rozmawiałem też, że słyszy właśnie tego typu rzeczy, więc to nie są urojenia, zwłaszcza że ludzie słyszą to samo. Dostrajane są częstotliwości, kiedyś przebywałem z taką osobą i słyszeliśmy dokładnie też to samo. To, co było, nie wiem, czy to głośniki parametryczne były, czy sygnały wysyłane z komputera w tym samym czasie do naszych uszu, tak? Bo to są różne działania, na przykład jest telepatia syntetyczna, za pomocą chipów można przekazywać głosy drgań. No, systemów jest bardzo dużo, głośniki parametryczne i to coś tutaj na przykład w tej chwili w mieście, w którym się znajduję, sobie działa. Wyobraźcie sobie i im nie przeszkadza to, że w ten sposób zgwałcą fizycznie, psychicznie kobietę, mężczyznę, dziecko. Oni to po prostu robią i to jest dla nich zabawa. I jak staram się odcinać gdzieś Te fale, że no, znajduję takie miejsce i materiały, którymi mogę się otoczyć, to są źli i mówią, że potem będzie silniejsze oddziaływanie. Więc no, to coś z sądownictwa i z wymiaru niesprawiedliwości, że tak powiem, już nie mówiąc o ludziach, którzy mają dzieci poszkodowane, są w bliskim otoczeniu, zachowują się, kurde, normalnie jak no, ich współpracownicy. Widocznie im to odpowiada, że ich dziecko jest pokrzywdzone i chcieliby pewnie jeszcze bardziej. Przepraszam bardzo, ale bardzo kują po gardle, więc ciężko cokolwiek mówić, zwłaszcza z tego otoczenia, które mówię w tej chwili. Są to ludzie po prostu pozbawieni czegokolwiek normalnego, wypluci, zwykłe powłoki, a reszta niestety jest jaka jest. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, na razie.